Hej, witajcie, z tej strony Maxi T V. Dzisiaj gramy karierę Piastem Gliwice. Jest tutaj Liga Europy. Mamy półfinały. Trafiliśmy na najlepszego przeciwnika, jakiego mogliśmy sobie wymarzyć. W pierwszym meczu przegrałem dwa zero. Mam nadzieję, że dzisiaj to się, że dzisiaj to będzie o wiele lepszy mecz i że awansujemy do finału Ligi Europy. Zagramy mecz. Zarządzaj zespołem. Raz. O, Kapustka już może grać. Nie, nie może. Moskw. No to wejdzie Moskwik. Zivotić. No i Kapustka niestety też musi zejść. Długołęcki. Długołęcki. Eee, o, dobrze jest. Dobrze jest. Zagraj mecz Sporting, ze Sportingiem.
Za chwilę rozpocznie się półfinał Euroligi.
Jak widzicie, jestem już przy meczu.
Boiskowe wydarzenia komentować dla Państwa będą Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Żywiec przy piłce. Mam nadzieję, że to bardzo się szybko, bardzo ładnie, szybko się potoczy.
Konfrontacja tych dwóch zespołów nie schodziła w ostatnich dniach z czołówek gazet. Wszyscy spodziewają się dobrego widowiska.
Oj, Rui Patricio wyłapuje ten strzał.
Świetna robota bramkarza. Z nim między słupkami drużyna może być spokojna.
Te, te dośrodkowanie.
Dzisiaj Piast Gliwice gra przeciwko Sportingowi Lizbona.
Piotrowski. Gerard Badia. Podanie na wolne pole, ale tam nikogo jednak nie było.
Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę.
Nespor.
Dzisiejszy mecz rozgrywany będzie w strugach deszczu.
Murawski. Gerard Badia, Gerard Badia.
Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnej kontuzji.
Podanie do Murawskiego.
Daleko wybijają. Jest szansa na wrzucenie z autu w pole karne.
Oj, Lucas Torro.
João Pereira.
Lucas Torro tam próbuje się prze-, przedrzeć. Adrien Silva. Adrien Silva. William. William.
Dla sędziego będzie rzut wolny.
Adrien Silva faulowany. Nie będzie, będzie to szybkie rozegranie.
Wszystko wykonany rzut wolny.
Gutierrez. Aslim Slimani.
Ciągle muszą trzymać przy piłce. Ach, doskonale to przeczytał, piłka chwilę właściciela.
Piękny. Kamil Osyra, Kamil Osyra jest kontra.
Blisko pola karnego będzie strzelać.
Żywec! Oj, spalony.
No, wychodzi sam na sam.
Niepo-, niepotrzebne to było.
Podniesiona chorągiewka, no i mamy spalonego.
No niestety. Everton. Everton. Piękne odebranie piłki. Lucas Torro.
Strata drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Lucas Torro. Podanie na wolne pole do Żywca. Żywiec będzie wrzucał.
Wdostał się ze skrzydła. Jest okazja, ale wspaniale.
Mak!
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Mak.
Gerard Badia. Podanie do Szumskiego. Jakuba. Osyra, Kamil Osyra. Niedokładnie podanie.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Żywec!
I gra uderza!
Żywec! Uderzenie z dystansu! Jest bramka!
Zdobywają bramkę.
Żywec! Jego to jego piętnasta bramka w sezonie!
Otwarcie w tym meczu jeden do zera. Piłka wyszła na aut.
Od autu rozpocznie. To już będzie rozpoczynał?
Ale piękna bramka. Mam wrażenie, że jedna z najładniejszych w tegorocznych występach tego zawodnika, a może i w całej jego karierze.
Jefferson. Jefferson jeszcze raz. Adrien Silva.
Ważne, że nie jest osamotniony.
Mak atakuje. Jest niebezpiecznie w polu karnym. Murawski. Oj, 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 niebezpiecznie!
Ale znakomicie to wyłapał.
Szumski. Ale ja jestem chyba głupi, że tak nie potrafię wyłapać tego, tego łatwego driblingu. Lucas Torro. Podanie na wolne pole do Dashfora!
Dobrze się pokazał.
O, Van Persie taki.
Uderzenie głową.
Van Persie. Slimani. Aslim Slimani.
Piłka trafia do przeciwnika.
Żywec! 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 No, niepotrzebne to było. Myślałem, że tam coś przekombinuje. Mak!
Niezły pomysł z tym prostopadłym podaniem, ale zabrakło precyzji.
Moskwa.
Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala.
Lucas Torrero. A spróbujemy sobie walnąć. Oj, oj, oj!
Ech, mało, mało brakowało.
trzydziesta ósma minuta. Hebert, Hebert.
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry.
Od autu rozpocznie Sporting.
Zobaczmy to z innego ujęcia. Teraz widzimy, że było całkiem blisko. Adrian Silva.
Adrien Silva.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Oj, złe przyjęcie Lucasa Turro. Turro. Turro.
Carrillo.
Carrillo, Carrillo. Podanie, podaje do Gutierreza, Gutierrez.
Już blisko pola karnego.
Gutierrez, jakie to jest proste.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Murawski, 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 drybluje.
Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
Murawski, Murawski, Murawski. No, za mocne te podania.
Rui Patricio. Paulo Oliveira.
Dobre przejęcie, brawo.
To są portugalscy zawodnicy. zawodnicy.
No, chyba odniósł poważną kontuzję.
Murawski. Murawski!
Jest szansa. Świetnie, brawo dla bramkarza.
Ajajaj!
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Murawski.
Uraz nie wygląda groźnie, a mimo to była okazja.
Lucas Torro! Jest dwa zero!
Kapitalna bramka nowego zawodnika. Widać, że dołączenie do klubu w połowie sezonu nie przeszkodziło mu w szybkim oswojeniu z Napastnicy byli bardziej aktywni przy tym rzucie rożnym i w konsekwencji padł gol.
czterdziesta piąta minuta, tak zwany gol do szatni.
Bramkarz może mieć słuszne pretensje do kolegów. Nie spisali się w tej sytuacji.
Oj.
No, dwa do zera.
No, jest pierwsza połowa.
Ofensywna gra. Za nami emocjonujące czterdzieści pięć minut tego półfinału Euroligi.
Teraz Lucas Torro leci sam.
Wynik wciąż jest sprawą otwartą.
Jednak nie.
Sporo było walki, dobry futbol.
Teraz Paulo Oliveira
Czekamy na podobne widowisko w drugiej odsłonie.
Przy piłce.
odbiera. Nespor podaje i samobój.
Gol samobójczy.
Bramka samobójcza. Coś niesamowitego. Paulo Oliveira.
Niestety takie pomyłki się zdarzają.
Oliveira.
Pechowa ta interwencja.
Jeszcze raz obejrzymy.
Gol samobójczy, żeby się tylko nie załamał.
Tą powtórkę.
No, zarysowuje się wyraźna przewaga. Jest trzy do zera.
Jak widzicie, w dwumeczu jest teraz trzy do zera, a to daje nam trzy do dwóch. Przepraszam. A to daje nam awans do ligi, do finału Ligi Europy. Najprawdopodobniej to będzie naszym yy, przeciwnikiem będzie Atletico Madryt.
Joao Pereira. Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu ruszają z atakiem.
Nespor wrzuca w pole karne.
Ale dalekie wybicie.
Ruiz.
Ma możliwość zagrania do kolegi.
Slimani. Mak. Michał Mak. Nie, to jest...
Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Tak, Michał.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Michał Mak Nespor. To u nas jest król, król strzelców Ekstraklasy.
Zawodnicy się pięknie spisali.
To.
Ten spalony był naprawdę minimalny.
Nespor.
Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
Jest zmiana w zespole Sportingu.
Zaraz będzie zmiana. Żivec źle przyjął piłkę i stracił.
Żivec. Żivec. Pole karne!
Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
sześćdziesiąta trzecia minuta.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Żivec.
I proszę, udało się.
Prawie.
Znów przy piłce. No, wyraźnie uraz daje mu się we znaki.
Kamil Osyra.
Myślę, że powinni go zmienić.
Zespół traci piłkę.
Dochodzi siedemdziesiąta minuta meczu.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Ruiz. Carillo.
Dobrze, udane czyste odebranie piłki. O, z rzutu z autu rozpoczną grę.
Niestety wybijamy na aut.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Bryan Ruiz.
Mak. Neszpor. Neszpor!
Przenieśli grę prosto do pola karnego.
Ajajaj. Moskwik. Grzegorz chyba Moskwik. Ym, Broni Rui Patricio. Patricio to się chyba wymawia.
Murawski.
Murawski.
Dobrze, biega na wolne pole.
Jest bramka!
Uderzenie i gol.
Neszpor!
Są dobrzy w ataku, a rywal słaby w obronie. Radosław Murawski.
Przy piłce Radosław Murawski.
Będzie strzelał.
I kolejna bramka! Cóż za... Cóż za zbieg okoliczności.
Stają się jeszcze bardziej od rywali. Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Nie strzelaj.
pięć do zera to jest różnica dwóch klas.
Nie strzelaj.
Katastrofalnie dzisiaj grają rywale. Kornel Osyra. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Podniesiona chorągiewka, spalony.
osiemdziesiąta trzecia minuta.
Wspaniale podanie.
Joe Mario, Mario! Nie ma gola.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Gwizdek sędziego, faul. Są zadowoleni.
Jest koniec meczu i to już koniec, a więc żegnam się z wami i do zobaczenia.
Więcej bramek po tym spotkaniu wyjazdowych i już mogą szykować się do
Pa, pa!